Technologia w dzisiejszych pojazdach rozwija się w szybkim tempie. Moja praca polega na tym, aby być na bieżąco z najnowszymi rozwiązaniami.
Każdy samochód, który opuszcza nasz serwis, to dzieło sztuki. To nie tylko lakiernictwo, to wyczucie kolorów i dbałość o detale.
Moja praca polega na dawaniu nowego życia pojazdom. Każde wgniecenie to dla mnie wyzwanie, które mogę pokonać.